Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss i zapraszam was przeserdecznie kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze Warframe i w dzisiejszym odcinku będziemy oglądać mojego builda do Redeemera, jak on po prostu kosi praktycznie każdego przeciwnika. Ostatnio poszedłem sobie na Kuwa Survival, bo miałem booster i coś koło stu pięćdziesięciu tysięcy kuwy udało mi się zdobyć. Nie pamiętam, ile już tam miałem, ale dość sporo je zdobyłem i uznałem, że sobie przeroluję trochę Ravenów. I jak widać, skoro zrobiłem ten odcinek, to raczej coś dobrego udało mi się wyrolować. Wyrolowałem parę tam Ravenów do Kitgunów, e, do broni białych i też do Redeemera. E, Redeemer jest jedną z trzech broni e, Gunblade. Według mnie Redeemer jest chyba najlepszą bronią Gunblade. Grałem z Sarpą i Stropchą, ale jakoś mi się zbytnio nie podobały, ale Redeemer Prime zdobył moje serce, głównie przez to, że ma wersję Prime, więc jest lekkawo lepszy niż normalny Redeemer i do tego mam do niego Ravena. Nie mam tak jakby podstawowego builda, bo tylko zrobiłem build pod, można powiedzieć, że tego Ravena i pod Eidolony, ale zaraz to sobie omówimy. Jeżeli chodzi o statystyki podstawowe, dwadzieścia cztery procent szans na obrażenia krytyczne, do tego mnożnik dwa i dwa i Raven Disposition na poziomie trzy, więc naprawdę ciekawie się tutaj to wszystko zapowiada. Jeżeli chodzi o sam mój build, to mamy podstawę High Noon i tutaj skupiałem się głównie na Heavy Attacku, bo jak wiadomo, on jest według mnie no po prostu najlepszy. Jeżeli chodzi o samego Ravena, to jak widzicie, wydajność komba, status chance, critical chance, do tego razy dwa, jeżeli to jest heavy attack, heavy attack, czyli ten atak nasz na kontrolę, czyli to wystrzelenie tego pocisku. I do tego minus szansa na kryta w czasie ślizgu, czy slide ataku, no tak, no chyba ślizgu. Więc tutaj zbytnio powiedziałbym, że ten minusik tam nic nie przeszkadza, na szczęście. Jeżeli chodzi o sam build, to głównie skupiłem się na combo, bo jednak zaraz zobaczycie, o co tutaj chodzi. Więc na razie body count na większy czas comba, dlatego że combo dość szybko nam spada, żeby nam nie spadało, to musimy atakować, ale jak wiadomo, nie zawsze będziemy mieli czas, żebyśmy mogli zaatakować tego przeciwnika, więc czas trwania comba to jest siedemnaście sekund i według mnie to jest dość wystarczający czas, jeżeli, jeżeli chodzi o um, sam mój build. Potem mamy Sacrifice Steel na większego C C K. Jak widzicie, mod jest wymaksowany, więc naprawdę fajnie to wszystko wygląda, do tego podwójna szansa na e, obrażenia krytyczne, w sensie z dwustu dwudziestu na czterysta czterdzieści na heavy attacku, więc tutaj te kryty naprawdę stają się praktycznie czerwone. Potem mamy też mod Fury na większy attack speed, bo jednak tego attack speedu mamy zero przecinek dziewięć, więc tego nie jest zbytnio dużo. Zamiast tej Fury dałbym Primed Fury, ale no niestety jeszcze nie mam tego moda. Mamy Primed Fury Strike na obrażenia toksyczne, żeby nam się mogły skombować z obrażeniami elektrycznymi, żebyśmy mieli obrażenia corrosive. Potem mamy Blood Rush, czyli mod, który, przez który w zasadzie Po trollu też nam build nam działa, dlatego że daje nam plus sześćdziesiąt procent szansy na kryta, stakującego się z combo multiplier. Jeżeli chodzi o combo, no to tak jak mówiłem, e, czas trwania comba jest według mnie niezbędny i do tego plus sześćdziesiąt procent szansy na kryta, kiedy zdobywamy combo, a combo dość szybko zdobywamy, więc to naprawdę jest prawdziwa sieczka. No i mój Riven, czyli wydajność combo, status chance, do tego critical chance. W sumie ten C C jest podobny do Sacrifice Steel, tylko że jest trochę no mniejszy, ale też mamy tutaj coś pod e, critical damage, czyli organ scatter. Zamiast tutaj tego Rivena typu status chance mógłbym mieć na przykład critical damage i to dopiero byłyby obrażenia, no niestety nie chciałem tego tak dużo rolować. Mam tylko dziesięć roli i wydaje mi się, że ten Riven jest naprawdę prawdziwą e, bestią, więc możemy już sobie go przetestować. Jeszcze e, pokażę, nic tutaj na frame nie mam, żeby nie było, że sobie boostuję obrażenia. E, typowo będę testował Redeemera na poziomach sto sześćdziesiąt pięć Heavy Gunner, wyższych nie mogę, bo mam tylko, e, jak widzicie, dwudziestą ósmą rangę. E, jeżeli chodzi o późniejsze testy, to zobaczymy na Noxach albo na Corrupted Heavy Gunner. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale wydaje mi się, że to będzie prawdziwa sieczka. Jeżeli chodzi o samą, e, o samą postawę, według mnie Bullet Dance jest znacznie lepszy niż High Noon, ale no nie chce mi się tego farmić. Farmiłem tak parę misji i uznałem, że to jest bezsensowne, jednak szukanie tych skrytek no wiąże się z siadaną psychą. Poza tym kosztuje ten mod chyba coś około trzydziestu platyn, jeżeli się nie mylę, a nie chcę wydawać na jedną broń, na zasadzie na jeden mod aż tyle. Jeżeli chodzi o zdobywanie combo, bo jednak to jest naj-, w zasadzie combo multiplier, to jest najważniejsze, mm, to ja zazwyczaj atakuję przeciwników przytrzymaniem E. Wtedy tak jakby strzelamy podwójnie i fajnie możemy nabijać combo. A jeżeli chodzi o, e, sam styl jeżeli, grania, jeżeli chodzi o Redeemera Prime, no to opiera się według mnie głównie na klikaniu, e, heavy attacku, bo jednak wtedy mamy ogromnego kryta. No i jak wiadomo, critical damage i, e, też ogromne obrażenie, więc nam się, nam się to wszystko kombuje. Jeżeli chodzi o przetestowanie samego Redeemera bez żadnych ulepszeń typu, e, pasywka Umbry, obrażenia, e, Rhino, obrażenia Chrome, obrażenia Mirage, albo na przykład kryt Volta, to jak możecie zauważyć, na strzała Heavy Gunner sto sześćdziesiąty piąty poziom. Na strzała. E, jak widzieliście, tam były kryty pomarańczowe i jeden czerwony. E, więc mamy szansę na kryta coś koło, tak mi się wydaje, stu osiemdziesięciu procent. Skoro mamy pomarańczowy, jeden czerwony, to raczej jest coś koło stu osiemdziesięciu procent czerwony i same pomarańczowe, więc to jest naprawdę dość potężna broń. Według mnie to jest sieczka na tych poziomach. Jeżeli wejdzie Steel Path, to ja będę ciągle grać tym Redeemerem, bo tam będą dość wysokie poziomy. Jak wiadomo, nie zawsze trafimy w głowę, ale jednak no, jak testuję, to testuję głównie strzałem w łeb. No i padałem na strzała, no co by tutaj dużo mówić. Nie wydaje mi się, żeby testowanie, można powiedzieć, że, e, tego mnożnika combo tutaj będzie dobre, bo jednak Heavy Gunner będzie szybko padać, bo jednak nawet z tego naszego dużo obrażenia bijemy. E, I jak widzicie, na razie musimy ponabijać combo. W górnym prawym rogu koło, e, naszych osłon mamy Blood Rush i taką jakby ikonkę czterolistnej koniczyny. E, mamy razy trzy, razy cztery, razy pięć, razy siedem.
Dajesz, nabija się osiem. Jak widzicie, te obrażenia są naprawdę tak ogromne. My walimy takie czerwone kryty. Dobra, staków razy dziesięć powinna być wystarczająca ilość. I same czerwone kryty dziewięćdziesiąt osiem tysięcy, sześćdziesiąt dwa tysiące. Niestety ten, e, to combo nam spada, gdy używamy, z tego co zauważyłem, tego heavy ataku. Chociaż nie, może nie spada. Nie wiem, wydawało mi się, że spada, ale jak widzicie, te obrażenia są naprawdę tak zajebiście duże, że my zabijamy ich na strzał, więc nawet tutaj nie mam co testować, na przykład buffa Rhino sto osiemdziesiąt procent siły, e, obrażeń, e, poprawka, więc możemy sobie według mnie odpalić teraz może e, bardziej wymagających przeciwników, czyli na przykład Corrupted Heavy Gunner. Nigdy nie zastosowałem żadnej broni na Corrupted Heavy Gunner, jakoś ich zbytnio nie lubię, ale skoro to jest Redeemer Prime z buildem no praktycznie ostatecznym, to warto sobie przetestować. sto sześćdziesiąty piąty poziomy Corrupted Heavy Gunner bez żadnych buffów, tylko Redeemer Prime. No pół H P. No powiem, że jestem dość zaskoczony, chociaż no mają znacznie wyższe podstawowe statystyki. E, wydaje mi się, że tutaj już na nich będę musiał wytoczyć ciężkie działa, czyli nabić tak e, trzy staki, może tam cztery Blood Rusha. Blood Rushu? Nie wiem, jak to się odmienia, ale e, mniejsza z tym. Razy trzy, razy cztery. Dobrze, że naprawdę mam tego moda Body Count, bo jednak bez niego ciągle tak wstanie i klikanie tego ataku albo raz na siedemnaście sekund jest znacznie lepszą opcją niż, tak jak właśnie powiedziałem, bieganie, szukanie tych przeciwników. Więc mamy tak, hmm, Blood Rush razy siedem, padł na strzała, też na strzała, no i nie, może jeszcze tego, no też na strzała. E, jak widzicie, no po prostu oni nie mają szans przeżyć. No, nabijamy siedem staków i tak o normalną proteą bez żadnych modów na zmniejszony armor albo na zwiększone obrażenie. Jest naprawdę posrana broń. Nie da się na, na to nic zrobić. E, to teraz przetestowałbym sobie może na Noxach. Hmm, na Noxach testowałem, no i po prostu sieczka była. Testowałem Voltem, Rhino i też Chromą, ale zanim miała, e, zanim ten self-damage niestety wypadł i po prostu padali na strzała. Nie wiem, jak to wyjdzie nor-, normalną proteą bez żadnych modów, ale jeszcze to zobaczymy. sto sześćdziesiąty piąty poziom Noxa, e, bez żadnych buffów versus re-, ostateczny build Redeemera Prime. Na strzała bańkę mu zdjęliśmy, no w sumie spoko. E, jeszcze trzeba by go zabić, ale czy damy radę? No jak widzicie, tutaj już jest znacznie trudniej. Może przez to, że ta zasrana chmura gazowa stoi. Ale dobra, jeszcze raz. Łeb. Dobra, błąd. Kurde, no ciągle się jakoś tak zbytnio posranie ruszam, ale wybaczcie. No i tak, bańka pada praktycznie na strzała. Trudniej może być z zabiciem samego Noxa.
To połowę H P mu zdejmujemy, więc bez żadnych buffów typu Blood Rush to jest naprawdę dość niezły wynik według mnie, jednak strasznie dużo tego e, kryta mamy, więc na razie możemy sobie ponabijać na nim staki. Wolę testować bronię na Noxach, bo jednak e, na przykład Blood Rush, w zasadzie broń z Blood Rushem, tak Noxy dość dużo wytrzymują tych podstawowych strzałów, przez to mogę sobie nawieść niby ten Morphling comba, e, więc możemy sobie fajnie tutaj to wszystko pozałatwić. Jak widzicie, nawet te obrażenia takie małe nie są, bym mógł powiedzieć, ale głównie skupiałem się na tym heavy attacku, bo jednak on wali, no nie wiem, dwa razy większe obrażenia, trzy razy większe obrażenia, głównie przez tego kryta. Staków razy jedenaście, nie wiem, czy mamy więcej staków niż te jedenaście, bo niedawno ulepszyłem sobie mod. E, wydaje mi się, że jedenaście staków to jest chyba maksimum, więc mamy sześćset sześćdziesiąt procent z Blood Rusha, Sacrifice Steel czterysta czterdzieści, mój mod trzysta czterdzieści, strzał. I tyle. Bez żadnych buffów typu obrażenia. Bez żadnych buffów. Staki razy cztery na strzała. Tak. Staki razy sześć, razy osiem, razy dwa na strzała. No po prostu to jest sieczka ten mod. To jest według mnie najbardziej O P broń, jaka może być po prostu. Nie ma żadnego przeciwnika na to. Więc teraz mógłbym się pokusić o e, zmienienie tutaj buildu, żebym potem nie zapomniał. I żeby zbuffować te obrażenia jeszcze bardziej, to mógłbym niby pójść Umbrą, Rhino, Voltem. Ale nie wiem, czy to będzie takie fajne. Raczej przetestowałbym to Rhino Prime'em. Jeżeli chodzi o mój build z trzysta pięćdziesiąt dziewięć procent siły, Arcana Nullfire Guardian, czyli nic na obrażenia albo attack speed. E, wydaje mi się, że powinniśmy go zdejmować na strzała nawet bez, e, nawet bez żadnego aktywowanego buffa typu Blood Rush. Tak mi się przynajmniej wydaje, buffa, e, a raczej moda, bo jednak buff to będziemy mieli nasz ryk sto osiemdziesiąt procent siły versus Nox z Redeemerem Prime'em. No to może być ciekawie. Odpalamy nasz ryk. sto osiemdziesiąt procent siły Rhino Prime. Nie wiem, jak długo go farmię, ale no zajebiście długo. Na strzała nie padł, zostało mu praktycznie, nie wiem, dziesięć H P może. Ale dobra, no to nie prze-, no to przeżył na jednego strzała praktycznie. Ten też, o kurde. No powiem, że może być ciekawie, bo sądziłem, że będą padać na strzał, jeżeli chodzi o takie e, duże obrażenie siły, ale dobra. E, nabiłbym może ile tam staków. Wydaje mi się, że takie dwa mogą być spoko. Chociaż nie wiem. Ale dobra, ale walimy znowu, jeszcze raz, jeszcze raz. Staków mamy pięć, sześć, siedem. Mm, dajcie jeszcze ten ósmy, będzie w porządku, dobra, osiem. E, odpalamy jeszcze nasze obrażenia. Strzał. Da-, daliśmy mu, nie wiem, sto osiemdziesiąt tysięcy obrażeń. To już nawet nie umiem policzyć, bo tak dużo, e, wydropiliśmy mu H P. No jak widzicie, no strzał. To jest praktycznie kwestia paru uderzeń naszym E, na w zasadzie kliknięcie E na przeciwnika, no i oni padają po prostu jak muchy. Mm, Rhino wypadł spoko, ale ciekawi mnie taki, można powiedzieć, że najbardziej e, Najmocniejszy taki killer, czyli Umbra. Mamy pasywkę Umbry, czyli większe obrażenia, gdy e, mamy broń białą, do tego też mamy Arcanum Strike. Jest to niewymaksowane, bo brakuje mi dwóch arkan. E, gdy uderzamy, to mamy szansę na większy attack speed do broni białej, więc może być według mnie ciekawie z tym attack speedem, jak mogliście już się przekonać w na przykład e, buildzie na Pangolina Prime. Ten attack speed był posrany. E, może wziąłbym coś bardziej wymagające. Nie, na razie weźmy tego Noxa jeszcze raz i przetestowałbym um, Redeemera Prime jeszcze Voltem, tak na szybkości, żeby zobaczyć, jak mniej więcej to wszystko się plasuje. E, Excalibur z Arcaną Strike, pasywką, z Redeemerem Prime, ostatecznym buildem versus Nox sto sześćdziesiąty piąty poziom. No, bo mniejsze to obrażenia, a i tak jak na, e, można powiedzieć, że jak na Excalibura, według mnie to jest i tak dość e, dużo. Jeżeli chodzi o sam attack speed, to on jest według mnie tylko dość e, przydatny, jeżeli chodzi o nabijanie tego komba, bo jak widzicie, atakujemy praktycznie co sekundę. E, wydaje mi się, że powinienem użyć jakiś arkan na typu e, szansa na kryta na bronię białą, jeżeli trafimy headshota, czy jakieś takie bzdety, ale według mnie to jest zbyt duże kombinowanie. Kto by chciał strzelać na przykład headshota albo e, chodzić po ścianach, żeby mieć większego e, kryta na broń białą, no to jest już według mnie bezsensowne. I to komu by się chciał, że tak powiem, pieprzyć się z tym wszystkim, jak możemy użyć parę razy E, no i podajemy strzała. Dwa staki na Blood Rushu i sto sześćdziesiąty piąty poziom Noxa padł na strzała. To jest naprawdę według mnie dość posrana sprawa, no jak ta broń może być potężnie mocna, no nie mam naprawdę już słów na tą broń. Tak się cieszę, że dostałem tego Ravena i tak jest pewnie wart, nie wiem, z trzysta platyny pewnie, ale i tak jest dość niezły. E, teraz czas na Volta, Volt głównie pod czas trwania i wydanie, do tego też trochę dam siła, to już jest mniejsza sprawa. Guardian in Fire e, kontra sto sześćdziesiąty piąty poziom Noxów. Teraz odpalimy sobie e, Corrupted Heavy, n-, nie, Nox Eximus, mój błąd. I zobaczymy, czy Rhino Prime albo ktoś inny da radę ich powstrzymać. Znaczy jakby nas atakowały takie poziomy na Steel Pathu, chociaż mi się nie wydaje, żeby takie Noxy tam mogły sobie chodzić. E, więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tarcz. E, do tego się nabijamy sobie naszego tego, e, nas-, nasze te obrażenia, gdy biegamy. I powinno być chyba wszystko w porządku. Musimy ich aż tysiąc nabić. Tarcze powinny nam wytrzymać, bo jednak one mają dość długi czas trwania. Nabijemy sobie zaraz te obrażenia, e, i zobaczymy, czy Volt da radę ich, e, zabić. Wydaje mi się, że chyba tak, bo Volt to jest tak strasznie mocna postać. E, sto sześćdziesiąty piąty poziom Noxów versus sześć tarcz Volta plus jego pasywka. Nie padł na strzała, dobra. E, może być to wynikiem tego, że nie trafiłem. No trafiłem niby, no to trochę kurczę dziwna sprawa, ale jak widzicie, te obrażenia są po prostu olbrzymie. No nie mam tutaj naprawdę mówić, ale no te obrażenia są po prostu olbrzymie. No jak widzicie, my walimy taki kryt i takie obrażenia, że to jest naprawdę chore.
E, teraz mógłbym Nox Eximusa przetestować, e, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wydaje mi się, że Rhino Prime e, ze stackami do tego buffem do obrażeń powinien dać radę, przynajmniej mam taką nadzieję, bo jednak wydaje mi się, że w tym całym ostatecznym rozrachunku wyszedł jak najbardziej na plus. No tak, dobra, przetestujemy tego Rhino Prime'a. Woltem tylko chciałem tak na sekundę zobaczyć, jak to będzie wszystko wygląda. Jeszcze sobie odpalimy naszą skórę. Eee, I na razie poszedłbym na lewą stronę przetestować, a w zasadzie nie przetestować, tylko nabić te staki. Mam nadzieję, że damy radę Noxa Eximusa zabić. E, nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, ale one z tego, co mi się wydaje, są bardziej tanki. W ogóle te wersje Eximus Corrupted są znacznie bardziej wymagające i się pojawiają głównie w pustce. Jest takie dziewięć, dziesięć. Dajesz jeszcze jeden. Kurde, no nie do tego jednego, szkoda. E, no to jeszcze może tego. jedenaście staków, dobra. E, jeszcze nasz buff, sto osiemdziesiąt procent szansy, sto osiemdziesiąt procent obrażeń plus jedenaście staków z Blood Rusha plus ostateczny build do, do Redeemera Prime versus sto sześćdziesiąty piąty poziomy e, Lech Eximusów. Na strzała. Nie na strzała, dziwne. Na strzała. Ale dobra, wydaje mi się, że ten Blood Rush niestety nam spadł, yy, więc dwa staki na Blood Rushu niestety nam nie wystarczyły. Wystarczyło nam aż jedenaście, no to tak plus minus sześć staków, powinniśmy dać radę ich zabić. Jeszcze raz zobaczymy, czy sześć staków to jest wystarczająca ilość, żeby zabić tego Eximusa. To mnie kurczę ciekawi, ale nie wiem, e, pięć, sześć, dobra. Teraz możemy buff, no i możemy dalej jechać z tą całą zabawą. sześć staków dało radę, czy trzy staki dadzą radę? trzy nie. E, więc wydaje mi się, że taką optymalną ilością to jest sześć staków, plus do tego ten buff obrażeń od Rhino Prime'a. E, no, powiem, że dość szybko padają. Spodziewałem się większych tych obrażeń, chociaż walimy takie duże obrażenia, że to jest szok. E, jeżeli chodzi o sam build, to w zasadzie niczym się nie różni, jeżeli chodzi o mój build na Eidolona, bo głównie ten build robiłem pod Eidolona, bo tak uznałem, że skoro mam już do Koksaną, e, do, do Koksanu snajperkę, czyli Rubico Prime, to uznałem, że hej, czemu by nie zrobić jakiejś broni białej, bo widziałem Paracesi, Paracelsisa, e, ale no nie mam czasu, żeby tak wiecie, podbiegać, walić go z melasów i tak dalej, bo jednak jak gram te e, Eidolona, to jednak chłopy praktycznie w sekundę go e, niższym jest, nawet nie mam czasu podejść, więc uznałem, że Redeemer Prime może być ciekawym pomysłem. Jeżeli chodzi o same obrażenia, to jak wiadomo, radiacja idzie na Eidolony. Ja na tym buildzie mam Corrosive, więc żeby, żebyśmy zrobili radiację, zamiast obrażeń toksycznych dajemy obrażenia ogniste i mamy obrażenia radiacyjne, czyli na tym, na czym nam zależało. Szkoda, że nie mam żadnego moda Prime typu Primed Molten Impact albo Primed Shocking Touch. To byłoby znacznie lepsze, bo mamy tylko jednak Primed Fever Strike. To jest trochę dość dziwne, bo jednak każdego żywiołu chyba powinno być e, Primed obrażenia, tak nazwijmy Primed Mod. E, jeżeli chodzi o sam build, no to jak widzicie, tak się plasuje. Zamiast High Noona dałbym Bullet Dance'a, będzie znacznie lepszy. E, jeżeli chodzi o tutaj te mody, według mnie w sam raz. Jeżeli chodzi o samego Ravena, mógłbym mieć tutaj zamiast status chance może critical damage.
Zamiast y, wydajność komba, tak to nazwijmy, mógłbym mieć czas trwania komba i zamiast tego body counta dałbym tutaj może coś na... E, dałbym coś może tutaj na critical damage typu Gladiator Rush, Critical Chance albo Gladiator Vice. O, właśnie Vice mógłby być dobry, bo attack speed, combo, e, critical chance albo Gladiator Might, Crit- critical damage, critical chance. Właśnie, Gladiator Might mógłby być fajny, jaki mielibyśmy mnożnik? pięć i pięć, ale combo nam strasznie spada, więc wydaje mi się, że to combo jest znacznie um, potrzeb znacznie ważniejsze niż e, ten critical damage. Jeżeli chodzi o sam build, głównie z Ravenem go robiłem, bo nie wiem naprawdę, co tutaj dać zamiast tego Ravena, bo on naprawdę dość dużo nam robi. E, jeszcze jeżeli chodzi o same statystyki, sto siedemnaście procent szans na obrażenia krytyczne, w zasadzie sto osiemnaście mógłbym tak powiedzieć. Critical multiplier cztery i dwa, obrażenia czterysta czterdzieści pięć corrosive albo trzysta osiemdziesiąt jeden radiacji. Jakoś nie lubię zbytnio Redeemera Prime na Eidolonach, bo jak go testowałem, praktycznie testowałem go i Voldem, i Rhino, i Chromą, i nawet Harrowem go testowałem i jakoś można powiedzieć, że jego e, najbardziej wysunięte na zewnątrz te części, typu na kolanach albo na e, łokciach, dawałem radę pozdejmować, ale tych już na plecach zbytnio nie dawałem rady dosięgnąć, albo też jak próbował się zasłaniać, e, więc wydaje mi się, że Redeemer Prime jest dobrą zabawką, żeby się nią pobawić i też może, żeby pozabijać Eidolona, ale głównie żebyśmy nie tracili dużo czasu, bo pamiętam, że robiłem Tridolona, no to zajęło mi to coś około dwudziestu pięciu minut, bo się bawiłem tym Redeemerem Prime zamiast wyjąć Rubico Prime i powystrzelać go jak kaczkę. E, Jeżeli chodzi o sam build, według mnie sztos, totalny kozak. E, zamiast jeszcze Fury mógłbym dać Primate Fury i byłoby w ogóle super. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Do następnego odcinka. Siemka.